Widzowie, zobaczcie, tam jedzie pociąg. Już się świecą światła. Jesteśmy w grze Polish Car Driving. Zobaczcie, co prawda to, że jedzie pociąg, nie ma nic wspólnego z fabułą tego odcinka, ale okej, niech będzie. Czekajcie, da się wskoczyć na pociąg? O, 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 <laughs> o, jestem! Jestem na pociągu! Kaskader Niebieściak poleca się na przyszłość. I biup, taka bieżnia, zobaczcie. <laughs> Ale głupie i zarazem śmieszne. Dobra. A! Spadłem między wagony. Dobra, wychodzimy stąd. Bez wydurniania się. Wczorajszy odcinek z tym, że jeździłem taksówką, skończył się tak zwaną klapą, bo nie jeździłem taksówką, bo okazało się, że trzeba mieć jakiś tam elaborat, znaczy wiem, nie wiem, co to znaczy elaborat, po prostu chciałem użyć mądrego słowa. Nie no, tak serio, nie wiem, co to serio znaczy, tak sobie powiedziałem po prostu, no. O, cześć pociągu, dobra. No, że krótko mówiąc klapa była, bo nie było nas stać na jakby tam przerobienie na taksówkę. Ja na szczęście północy przegrałem, tak, dosłownie się kładłem jak był świt, bo w ogóle dzisiaj jest przesilenie letnie, pozdrawiam. Znaczy jak widzicie ten film, to pewnie jest już dzień po przesileniu letnim, ale nieważne, jak ja nagrywam, to jest przesilenie letnie, więc yy, ja już wczoraj jak grałem do tego późno, to naprawdę już widziałem pierwsze przebłyski świtu. Ja tam chyba skończyłem grać o jakiejś trzeciej. <laughs> Ale to specjalnie dla was, widzowie, żebyście mieli tu, o, no, żebym zarobił. Co prawda przytuliłem sporo mandatów, bo w nocy możecie myśleć, że no, znaczy no, że byłem zmęczony i to jest racja, że byłem zmęczony i czasami mi odbijała tak zwana palma i specjalnie się rozpędzałem przy fotoradarze, raz dostałem pięć ka mandatu. Dobra, ale teraz jedziemy do pana tu, Autodudek. <laughs> O, moje umiejętności prowadzenia na rondzie dalej się nie zmieniły i... I tym razem wceluję pierwszy. Czekajcie. Dobra, cofamy i tym razem wceluję za pierwszym razem w bramę. Wcelowałem! Autodudek! Cześć, Autodudek! Ulepsz? Czekajcie, stać mnie? No oczywiście, ulepsz! A! No, dołącz do jakby taksówek, do, do, tak, do bandy taksówkarzy. Cicho, cicho, telefonie. Ja teraz to dołączam do kultu mega taksówkarzy siedem. Nieważne, do czego tu nawiązuję. Dobra, idziemy. Idę, do, idziemy, o, wylądowaliśmy teraz w Sławnie, nie w Darłowie. I idziemy na, po naszą taksóweczkę. Mam nadzieję, że teraz wszystko działa, bo jak nie działa, to się wścieknę, ale na szczęście działa. Jest piękna taksóweczka. Jedziemy nią zaraz na miasto. I co, my mamy szukać tych ludzi? Chyba nam będą jakieś zlecenia przychodziły, nie wiem.
Ale fajna! Jakie zarąbiste taksi na górze! O, zaakceptuj! Sławno osiemdziesiąt, dobra. Tak, czyli jednak tam się tu będą też pokazywały zlecenia. Na tym... O, taksi też nie umiem prowadzić z tego co widzę. W ogóle ja chyba, ja chyba kosiarkę umiem prowadzić, chociaż to niebezpieczne, bo jakbym się rozpędził, to bym komuś rękę uciął jeszcze. O, tu widzę panowie na... A nie, to chyba po mnie panowie, do mnie, myślę, że to na autobus czekają. I co, ja mam tu podejść? Czy mam podjechać? Chyba podjechać, czekajcie. Nie wiem, nie rozszyfrowały. A, mam zaciągnięty ręczny, wszystko jasne. Oni myślą pewnie, że co ich czeka. O, tak, cześć! Cześć, idźcie do mnie! Idźcie, więc z wami, znaczy ze mną wam będzie dobrze, chyba że się powieszę na jakimś płocie. O, taksi proszę, tak, to wy, to chodźcie. I teraz dokąd? Przepraszam, pomożesz mi z walizką? Tak, pomogę. Pomoc. No, musimy mu pomóc. Dobra, okej, dzięki. Praca taksówkarza jest odpowiedzialna. Śmiesznie by było, gdyby mi teraz zarąbali samochód na przykład, gdybym ja pomagał mu z walizką. Dosławna cztery, sto cztery, Jezus. Bym wjechał prawie. Dobra. I zawrotka, i jazda, to blisko. Sławno, nie mogliby autobusem. Dobra, nie marudzę, mam pierwszych klientów. Tak w ogóle... O, czerwone, dobra, walić tam przepisy drogowe. <laughs> Chyba nie są zachwyceni tym, jak jadę. Dobra, jedziemy. Ale co tam? Jesteście pierwszymi klientami firmy. To będzie moja własna firma, nie zwracajcie uwagi na to logo z boku, nie. Nic tu nie ma, drodzy widzowie. O, za daleko pojechał. Czekajcie, ja już zawrócę. To jest firma Taxi Elephant. Tak, to jest firma Taxi Elephant i tego się trzymamy. Jesteście państwo pierwszymi klientami Taxi Elephant. Jeszcze mu chyba trzeba pomóc. Potrzebuję pomocy z tą walizką. Okej, pomogę, proszę. A co wy na lotnisko? Nie, tu nie ma lotniska. Nie wiem, to po co ci walizka. Chyba że oni w ogóle strasznie blisko jechali. Chyba że to tej jednej cioci, co szkoda im marnować paliwa. No, do <laughs> samochodu i wzięli. O, pociąg będzie! Trzeba się zatrzymać. Dyń, dyń, dyń. Dobra, czekamy. Tralaleru, tralala. Bombardilo, krokodilo. Nie, nie mówiłem. Tak mi wieczorem wczoraj cały czas odbijała palma. Nie, moja taksówka mi ucieka. Na szczęście nikogo w środku nie ma. Dobra, drepczę sobie po torach. Nie róbcie tak w prawdziwym życiu, gdy się świecą te światełka. Chyba że jesteście administratorem czy szefem stacji i sobie te światełka na chwilę włączycie. Że... No i wtedy możecie. Nie, nie możecie. O! O! Pociąga mnie <laughs> goni! Pociąga! Toż to pociąga! <laughs> Nie? Jakie to pociągające! Kumacie dowcip. O! O! Towarowiec z te...
Nie udało mi się tym razem wskoczyć na pociąg, dobra. Ale czekamy i obserwujemy majestatyczny pociąg. O, o, mam zły pomysł! Jak zrobić sobie najgorszą reputację świata. Puk, <laughs> puk i w pociąg, i puk, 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 puk. Uuu, Bobrito, bandito. Dobra, nieważne, już mi coś odbija. Nie, ja muszę uważać, bo wczoraj na takim jednym ze słupków, jak dowoziłem ludzi autobusem też do Sławna, tuż przy końcu nadziałem się na taki słupek i się wywaliłem. Dobra, uuu, ile hajsu za to płacą. Dobra, jedziemy. Sławno czterdzieści sześć. Sławno czterdzieści sześć zasuwamy, a my tylko po Sławnie będziemy jeździć. Ja chcę gdzieś tam dalej jechać do jakiegoś Darłowa, tam do Bobrowic, do Grzybna. Chociaż pamiętam, że z pierwszych odcinków, gdzie jeszcze nie kumałem tej trasy na pamięć, całej nie wiedziałem, gdzie te drogi prowadzą, miałem udrękę z dostawą do Grzybna. Kiedyś pamiętam, dobra, ale jedziemy. Sławno czterdzieści sześć. To gdzieś tam. O, już widzę moich następnych klientów. Chyba ten też będzie potrzebował pomocy. Nie, oboje będą. Ciekawe, dokąd wy jedziecie. Potrzebujemy pomocy z tą walizką. Dobra. Ale, a, już to mówiłem dzisiaj, ale śmiesznie by było, gdyby mi nagle zakosili to auto, gdybym ja wsadzał walizkę. I... No nie, to wtedy by musieli swojego ziomka zostawić. O, do Rusko jedziemy! Dobra. W końcu do domu. O, chyba wracają z jakiejś podróży pociągowej chyba, bo tu w Sławnie jest stacja tylko, nie ma żadnego lotniska. Ej, to oni w sumie mogli z pociągu być. No, bo tak sobie, bo zawsze mi się taksówka kojarzy z podróżą na lotnisko, bo przynajmniej ja zawsze taksówką na lotnisko jadę. No! La taksówka! <laughs> Jezu, jak ja jadę, to nie, znowu się nadziałem na to. La taksówka. Już mi coś odwala, dobra. O! O, słyszycie w ogóle tak, zapomniałem wam powiedzieć, że jestem u siebie na działce, ale stanowisko oczywiście przyjechało. Trzeba nagrywać, o Jezus! <laughs> Nie, jak ja jadę! Y, y, ups! Y, ojej. Y, pomożesz mi jakby wyjechać? Y, jakby sorry, ja nie <laughs> chciałem. Ojej. Okej, cudem udało się wyjechać. Teraz większym bohaterem był chyba kierowca tego autobusu, bo to on wymanewrował. Dobra. O, skręcamy. Dobra, czy... O, zielone. Nie złamałem przepisu, jak szkoda. Jedziemy. O, chyba policja jedzie, bo słyszę. Znaczy, wy pewnie nie słyszycie. Nie, stop! Radar prawie by mnie złapał. Gdzieś jest policja. Uuu, i czołóweczka z policją.
Czołóweczka z policją. Dobra, nieważne. Coś mi odbiło. Ja, ja zaraz dostanę... A nie. To za jakieś przekroczenie prędkości o dwa kilometry na godzinę dostaję mandat, a za... A za wjechanie w radiowóz nie? Dziwne. Dziwna ta policja w tej grze jest. Zobaczcie, jak zasuwamy. Ta taksówka chyba nie ma żadnych limitów. O, zaraz będzie fotoradar w, w ogóle. Ale ja się nie przejmuję. Zobaczcie, ja polem jadę, żeby fotoradar mnie nie wykrył. Jak ja jadę. Dobra, <laughs> nieważne. Ale ominęliśmy fotoradar i możemy dalej pędzić. Już chyba lepiej by mi wyszło zwolnienie do tej dozwolonej prędkości, ale ja nie jestem normalnym słoniem, tylko jestem szarżującym <laughs> słoniem. O, policja chyba mnie goni. Bo słyszę dźwięk. Chyba że to są dwa radiowozy w tej grze, które kursują. Mi się wydaje, że jeden i zawrócił po mnie. Ale dobra, uciekniemy. Wyścig z, wyścig z, znaczy z policją. Jedziemy, skręcamy i bum! I barabuch. Oła. Nie, co ja odwalam. Jedziemy. Ale mu w tyłek wjechałem. Dobra, ale utrzymujemy kontrolę nad pojazdem. Co to, pociąg? Nie, że on się tak zatrzymał? Nie. A, już wiem, dlaczego on się zatrzymał. tysiąc pięćset złotych mi skasowali, nie. Nie, już teraz wiem, dlaczego on tak zwolnił. Co to? Dokument jakiś mi przyszedł? Czy oni mi odebrali właśnie prawo jazdy? Czy ja nie będę mógł już więcej jeździć w tej grze? O, o. Y, ale dobra, w sumie to nieważne, bo, bo chyba to się liczy, jak masz prawo jazdy, a ja nie mam X D, ja jeżdżę nielegalnie. I pędzimy. I skręcamy. W ogóle może w jakimś następnym odcinku bym pomyślał o zdaniu prawa jazdy. W sumie to po co, ale dobra. O, tamten chyba się chce ze mną ścigać, lamus jeden. Gazujemy oczywiście. Ile? sto sześćdziesiąt na godzinę ciśniemy. <laughs> Niczym stary na promocji do piwa, co? Nie, jakie głupie, dobra. O, tir! Będzie buch! Czekajcie, w tira. Uuu! I będzie jazda. Będzie wpadka jadka. Nie, ja będę miał wpadkę, jak policja tu przyjedzie. I... Czołóweczka! <laughs> To jest moje hobby w tej grze. No i jeszcze, co jest dziwne, na czacie się nie skarżą na moje szarże. Bo, bo już wczoraj w nocy jak grałem, może w nocy Polacy są zmęczeni i w ogóle, w ogóle nie wiem dlaczego, ale wczoraj od pierwszej w nocy był pełen serwer Polaków. Znaczy nieważne skąd ja to wiem. <laughs> Wcale nie grałem wtedy. Dobra, jedziemy.
No i oni wtedy nie byli tacy wyrozumiali. Jak pędziłem i wjechałem w kogoś, to, to od razu było masz problem, a ja mu odpisywałem nie, a ty? No a tamten był wyścig lamusie. <laughs> I ja się ścigałem z jednym takim i wygrałem. Tamten to był lamus, jechał jakimś takim tym podstawowym, tym znaczy nie tym maluchem, ale drugim jakimś takim najtańszym, chyba za siedem tysięcy. No i ja go przegoniłem. No i mu napisałem na czacie papa lamusie, a on się wkurzył. Jeszcze wjechał w jakieś drzewo potem. Ajajaj, ta gra to inny wymiar po prostu. Dobra, hamujemy. O, no i co, wysiadacie? Bo jesteśmy... O, nara, tak, nara. A, a i chyba z walizką mu trzeba pomóc. Czekajcie. Czekajcie, dlaczego mi nie działa spacja, że chcę wyjść? A, coś się chyba zlagowało. Y, to działa? Tak, działa. Czekajcie. O, teraz mi się w ogóle zlagowało. Dobra, działa, zobaczcie, czekajcie. Ty, bo coś się dziwnego stało. Y, co jest? Ej, dlaczego padłem? Nie, co jest? Dobra, jeszcze raz, trudno. Dlaczego ja padłem? Nie resetowałem tego ani nic, nie wiem jak to. Sam z siebie, nie wiem, mi jeszcze chyba nie zapłacili. Dobra, trudno. Teraz czekamy na nasze kolejne zlecenie i wychodzimy do naszej fury. Gdzie nasza fura? Nie ma jej. A, jest. Dobra. Dobra, i będziemy teraz chcieli... Nie, dlaczego ja siedzę tu? Chcę prowadzić ją, nie być pasażerem. Dobra, jedziemy. O, ktoś zostawia wyjazd. Muszę go tu przepchnąć i spacyfikować. O, o. Dobra. Chyba dam radę wyjechać. Czekajcie, próbu... O, wycisnąłem się pięknie. Jestem pro, Sigma. <laughs> Dobra, to jedziemy teraz dalej. I znowu na rondzie wywrotka, <laughs> i w latarnię, i w dziób, i w słup. Dobra, czekamy na jakieś zlecenie. No! <laughs> Co ja żem odwalił? Czyli chyba czekając... O, jest zlecenie. Tylko co ja żem odwalił? Widzieliście to? Nie, jaki dziki skok to był. <laughs> Skoczyłem na tory. Jak ja teraz... Jak ja teraz się z tego wygrzebię? <laughs> Nie, o, tu chyba jest wyjazd z torów. Fajnie, dobra. Czekaj, bo zaakceptowałem i nie wiem, dokąd mam jechać jakby. Ten serwer jakoś laguje chyba. A, mam kolejne jakieś. No zaakceptowałem i co jest? No zaakcept... Widzieliście? Zaakceptowałem i nie wiem dlaczego. Dobra, dziwne.
Dobra, mam tego dosyć. Idę sobie na jakiegoś kebaba tu, jak się uspokoi, to... Co tu jest? Cheeseburgery, zapiekanki, hot dogi, zapiekanki X X L. O, chcę zapiekankę, chcę zapiekankę, dobra. A ty? Co byś zjadł? Też bym coś zjadł. Pa, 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 pa. O, tu się da wynająć? Ja chcę tu napisać subskrybuj niebieściaka, dobra. No dlaczego te zlecenia mi nie działają? Nie wiem czemu. Dobra. Dobra, jedziemy dalej, nie wiem, dziwne. Co tak dzisiaj serwer laguje? Zobaczcie, ja tu wsiadłem. O, już, dobra. No, dalej, czekajcie. O, o, może się uspokoi, czekajcie, nie wiem, co jest grane. Dobra, zobaczcie, naprawiliśmy naszą taksówkę i mamy misję w Rusko siedem. No, jedziemy, dobra, na szczęście się udało naprawić. Reset routera pomógł, bo się okazało, że to nie lagi serwera, tylko moje lagi, bo jestem na działce. <laughs> No, może dlatego. No, tak w ogóle mi tu lata po pokoju jakaś osa. Mam nadzieję, że mnie nie urąbie, by, by, bo by bolało. Dobra, ale, ale nie możemy się przejmować osą, tylko jechać taksówką mamy. A nie jakąś osą się przejmujemy. Ona tam lata sobie pod sufitem, nie będę jej przeszkadzał. Ja też na osy nie jestem uczulony, ani nic. A no, więc... Więc najwyżej trochę poboli i przestanie. Jak tu ciemno w ogóle. Ciemno jak w, do, w doniczce. No, tak ciemno jest. O, Jezu, dlaczego ten tir mnie staranował? Chyba że to ja jego, nie on. Ja aż podskoczyłem. No, dojechałem. O, jedzie, ha, taksi, tak. A, pomóc pewnie panu z walizką, bo on ma walizkę. Zgaduję, że pomóc mu- musimy. No chodź, szybciej. Nie tu jest bagażnik. Chyba że to ja jestem głupi i tu jest bagażnik. Nie, tu jest przód. Czekajcie, e, pomagam. Ej, ej, on mi zarąbie taksówkę chyba. Dobra, nie. Co jest? Czekajcie. Muszę się nauczyć prowadzić ten pojazd. A. Do Masławice dwadzieścia dwa. A, to tam. Gdzieś ja niepotrzebnie zawróciłem. Czekajcie, zapalę te światła, bo tu ciemno już. Jak w doniczce, już powiedziałem. No dobra, jedziemy. O, do Masławice. Tam chyba są. Z tego, co się nie mylę. Tak, tam poza tym pokazuje nam strzałka. Dobra, musimy mieć zapalone światła, bo policja będzie jechać i w ogóle w dzień jest wymóg włączonych świateł. W tej grze nie wiem. O, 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 o. Znak nam przeszkadza. Panie znaku, prosimy się usunąć z drogi. I, i, ojej. Dobra, chyba wyjedziemy. Dobra, jesteśmy na drodze z powrotem.
O, do Masławice to tutaj. Pan blisko jedzie, chyba pan znowu jedzie do tej jednej cioci, jak tamci na początku. No, do której panu szkoda marnować paliwa albo iść. Mam nadzieję, że moja ciocia tego nie ogląda. Naprawdę, dobra. Hamujemy i... No, no i nie dojechaliśmy. I cofamy. I stopujemy. I o, pan już wyszedł. To chyba pewnie będę mu musiał pomóc z walizką. Tak, pomóc z walizką. No dobra, pomogłem. O, niebieską walizkę miał i to się szanuje, Sigmo. I poszedł do domku tam. Dobra, i teraz czekamy na kolejne zlecenie. O, pojawiło się kolejne zlecenie, akceptujemy. Gdzie my Sęczkowo jeden A. O, tu w ogóle przejazd kolejowy zaraz będzie. No, no i co pan we mnie wjeżdża? Dobra, jedziemy do Malechowo trzydzieści. To tam. O, ten tir chyba się tam wykoleił. Co? Co? O, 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 nie, ja się zaraz zabiję w tej taksówce tu. Dobra, przez przejazd nie mam czasu na jakiś przejazd. Czekajcie. Ja muszę, ja muszę wyprzedzić tego białego lamusa. Muszę mu pokazać, kto jest samcem alfa na tej drodze. Wow! <laughs> Co ja robię? Dobra, przeleciałem po nim, ale przynajmniej go wyprzedziłem i... <laughs> O, pod tirem przeleciałem. Nie, ja zaraz jakiś mandat tu przytulę. Chyba w Malechowie też był radar yy, foto, o ile się nie mylę. Radar foto? <laughs> Nie, ja zaraz naprawdę ten radar foto tam znajdę i będę miał mandat. Muszę uważać, muszę patrzeć. Chciałem powiedzieć, że muszę patrzeć na oznaczenia, ale musiałem przerwać, bo szerszy mi wpadł jeszcze do pokoju. Co prawda już go wygoniliśmy, ale coś tu słodkiego. Czekajcie, muszę iść na inspekcję. Oh. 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 Dobra, idę. Żegnajcie widzowie, do widzenia, pa pa, dobranoc. Polazłem na górę, jakby co. Dobra, nie ma. Nie ma, nie ma nic słodkiego. Nie no, wydurniam się, jedziemy. Nie, bo klienci się spóźnią i mi nie zapłacą. Nic. Dobra, jedziemy. Musimy patrzeć jeszcze na znaki, żeby się nie władować prosto w ten fotoradar. Co to? Jakaś karczma? Nie. To dalej chyba. To tu jedziemy dalej. O, nie ma, nie ma.
O, jest znak fotoradar, dobra, hamujemy. Gdzie ten fotoradar, żebym mógł wiedzieć, gdzie już móc gazować? Chyba że oni go ukryli w jakichś krzakach. To by w sumie było mądre, bo wszyscy, bo wszyscy przy fotoradarku to są grzeczni jak aniołki, jadą sobie milutko, grzeczniutko. No, a później... Dobra, dostarczeni. Musimy jeszcze jemu oczywiście pomóc. O, ty też masz niebieską walizkę, też jesteś Sigma. Dobra. O, teraz będziemy... Będę... A, mam chyba ten. Czekajcie. Czekajcie, bo jakieś lagi. O, już. Dobra, mówię tutaj, ten internet nie jest jakiś wyśmienity. Musimy sobie radzić z takim, jaki jest. I gnamy, dobra. Dokąd my teraz ma... <laughs> Zapomniałem o tym radarze. Tam nie było drugiego znaku z drugiej strony. Nie. Ja zapomniałem. Oczywiście się <laughs> musiało tak skończyć. Dobra, jadę sobie do tam, nie wiem, w sumie. Jadę byle jechać. <laughs> Dobra, gdzie my jesteśmy, że tak... Nie wiem, dobra, czekamy jeszcze na, myślę, ostatnie zlecenie i kończymy. O, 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 o wilku mowa. Ale raczej o zleceniu mowa. <laughs> Ten żart był tak suchy, że zaraz będę chyba musiał iść i go popić do kuchni tam czymś. O, dobra, jedziemy. Karwice cztery. Gdzie to może być? Znaczy gdzieś tam, bo pokazuje mi tak linia. O, nowy dzień zaczyna się, pięknie, nowe życie, nowe w ogóle. Dobra, hamujemy. Zaraz chyba, bo to gdzieś tu. A poza tym na przejeździe jest tam fotoradar. O, tak dokładnie. Tylko muszę teraz do nich tam zawrócić. O, o. Chyba, że się, chyba, że właśnie utknąłem. To jest niewykluczone. Aha, fajnie. Moja taksówka nie ma napędu na cztery koła. Nie wyjadę. A, muszę zresetować. Ani słowa, widzowie. Ani słowa. Ja tu muszę od nowa. Świetnie. O, tamten ma niebieską furę. Ja też chcę mieć niebieską furę. Dobra, może mi się kiedyś wylosuje. Teraz czekamy na zlecenie. O, znowu o zleceniu mowa. Nie no, bo zaraz wypiję cały zapas wody z kuchni, jak będę takimi sucharami sypał. O, Rusko jeden tym razem. I pędzimy i tralalero. Nie. Wpadłem na rondo po raz kolejny.
Ja na tych rondach muszę uważać. Ja jestem przyzwyczajony do szarżowania po tych drogach, a to rondo mi to utrudnia, bo trzeba zwolnić, objechać. Nudy, kto to wymyślił? Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
Nasz ostatni okupant. Dobra, muszę z-, oczywiście mu znowu pomóc z walizką. Ciekawy dokąd tym razem. A, już pomogłem. A, Malechowo, e, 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 Heniu, nie, za, nie, proszę nie zabieraj mi fury. Dobra, nie, ja wracam zaraz na tą główną drogę. Tu się takimi opłotkami i wiochami nie da. O, w końcu do domu. On też chyba wraca. W sumie, ty, to się łączy, bo w Darłowie jest kolej, to może on z kolei wraca do domu. No, jedziemy. Będziesz zaraz w domu. A chyba że włączyłem zły bieg, to nie będziesz w domu, ale, ale teraz będzimy, to będziesz w domu. Ja nie chcę się takimi opłotkami tam borykać. Ja chcę jechać, ja chcę jechać szybką trasą, ekspresówką, a nie. O, już stówka siadła, pięknie. No i pędzimy. Ale szybkość, ale prędkość, co prawda boję się, że radiowóz nadjedzie z naprzeciwka i wtedy trzy tysiące mandatu mi dadzą, jak nie więcej. Za takie szarżowanie dostałem kiedyś pięćka, nawet dzisiaj dostałem pięćka. Co prawda nie na nagraniu, ale było, niestety. Zaraz dwie stówy siądą. Co prawda będę musiał zaraz zwalniać, bo jest fotoradar, znaczy nikt mi nie zabroni, ale moje konto i sumienie mi nie pozwoli tyle jechać. O, o, ale drift! <laughs> Ja, ja zaraz zabiję tego pasażera mojego. O, tu zaraz... O, hamujemy, oczywiście, przejazd, dzwoni. Co to? O, towarowiec oczywiście, z cysternami, długi będzie. Ale nic, proszę pana, musimy zaczekać. Pan sam widzi. O, jak wygląda pociąg w ogóle z tego pierwszego? <gasps> Ło, jak się to ładnie, znaczy co? Chyba jestem jedynym kierowcą, który lubi, e, który lubi pociągi w tej grze, bo wszyscy się denerwują, że długo, że w ogóle. A ja tam lubię. O, zobaczcie, na przykład jak teraz ładnie jedzie, bim, bam. Ja w ogóle lubię przejazdy kolejowe, to taka fajna rzecz, że te światełka tak dzwonią, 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 dzwonią. Jeszcze na dole by taki dinksik dorysować. Nie, nieważne, już nic nie rysujemy tu. Będzie... Będziemy zaraz jechać, już widać koniec naszego pociągu, znaczy nie naszego, ale do tego, co przed nami jedzie, przed naszą taksóweczką. Dobra. No otwieraj się. Otwierać bramy. Pociąg już przejechał, nie ma go tam, nawet go już nie widać.
No i co? O, w końcu. Dobra, ja się wtrążalam pierwszy, nie mam czasu. Ja tu muszę dowieźć do Malechowa trzydzieści sześć. Co prawda w Malechowie jest mój znienawidzony fotoradar, który mi dał trzy stówy mandatu. Przed chwilą. Ale musimy pędzić. Pędźmy, jakby jutra miało nie być. Może nie będzie. Jak, no, dla mnie mogłoby nie być, gdybym na przykład w prawdziwym życiu się wpakował w taki znak, jak tam jest. Na przykład bym ze sto siedemdziesiąt na godzinę wpakował się w jakiś rów, drzewo, to wtedy dla mnie jutra by nie było. I, i pojutrze, i miesiąca. Chyba że w życiu pozagrobowym. Dobra, pędzimy. Grzejemy. Jak zobaczę znak radaru, do którego jeszcze sto kilometrów jest, to zacznę zwalniać. No w ogóle, już chyba mówiłem, ale w ogóle powinny być bez znaków te radary, bo jak widzą znak, to zwalniają przed radarkiem, że takie trusie niby. O, już widać radar. No, że tacy grzeczniutcy. No, że w ogóle, że to nie oni. A jakby był taki niezapowiedziany radar, to by myślę, że każdego łapał, bo każdy se szarżuje. Chyba że ty, drogi widzu, nie szarżujesz, to wtedy dziwny jesteś, bo w tej grze każdy szarżuje samochodem. O! O, i to była ostatnia dostawa pasażera na dziś. Pomagamy mu oczywiście z walizką. Idziemy do, i niech on sobie tu idzie do domku swojego. Gdzie jest twój... A, a, ten chodnik to twój dom. O! Taksówka mi ucieka na koniec odcinka idealnie, a kysz pracą. <laughs> Idziemy sobie. A więc żegnam was, cześć i siema. Ta taksówka tam w jakieś drzewa wpadła, nie przejmujemy się nią, zostawmy ją tam. Ja zaraz pójdę na autobus i se po prostu pojadę.